Dzień dobry Państwu. Zapraszam do obejrzenia krótkiego kursu szpiegowania o książkach. Tym razem chciałbym porozmawiać o książce Grzegorza Kalinowskiego. Jest, no może nie bardzo świeża, bo ukazała się mniej więcej miesiąc temu. Pod koniec sierpnia nawet dostał krótki kurs szpiegowania, dostał nawet dedykację z datą 22 sierpnia. To chyba było na premierze tej książki. Niestety nie dotarłem na tą premierę, coś innego miałem do roboty. No ale książka wędrowała do mnie prawie miesiąc i w końcu ją dostałem. No, parę dni temu przeczytałem z wielką, wielką przyjemnością. To książka, która ma być polskim westernem. Sam Grzegorz Kalinowski, jak wspomina o tym, czym się motywował pisząc tą książkę, trochę wspomina o filmie Jerzego Hoffmana Prawo i pięść, czyli film z 1964 roku opowiadający o tym, co się działo na ziemiach odzyskanych i o tym, jakie to były dzikie pola z punktu widzenia ówczesnej polskiej administracji, czy przede wszystkim z punktu widzenia polskiego społeczeństwa. Trochę ta książka jest rzeczywiście jak scenariusz filmowy, chociaż ja w swojej recenzji napisałem, że to jest raczej jak oglądanie kronik filmowych albo albumu z fotografiami. No rzeczywiście kalejdoskop taki można by powiedzieć, chociaż jak się nad tym głębiej zastanowić, to w gruncie rzeczy te sceny, takie kawałki rozdziałów, które tutaj są, to właśnie każdy z nich się nadaje na scenę filmową, z filmu taką z budowaniem napięcia, ze wszystkim. Mam takie poczucie, że Grzegorz Kalinowski prawdopodobnie pisał to też z takim pomysłem, żeby w razie czego z tego zrobić scenariusz filmowy właśnie, nie wiem, Prawo i pięść po 50 latach na przykład. No ale mniejsza to takie sobie żarty i dygresje. No, książka jest oczywiście książką z punktu widzenia krótkiego kursu szpiegowania, że tak powiem, profesjonalną. Może nie ma tutaj jakiejś poważnej intrygi szpiegowskiej, chociaż są na przykład w tle się dzieje operacja wywiadu amerykańskiego, który poszukuje ewentualnie ocalałego z II wojny światowej Heinricha Himmlera. Szukają jego sobowtóra, szukają, czy sprawdzają, czy on na pewno zginął. No takie są wątki szpiegowskie, natomiast główny wątek to jest po prostu specjalna grupa operacyjna. No nie chcę spoilerować, więc nie będę rozwijał tego tematu, ale to jest taka specjalna grupa operacyjna, która ma walczyć na terenie ziem zachodnich z różnego rodzaju bandytami, różnego rodzaju, no niestety, obrońcami starego ustroju, no bo pamiętajmy, że to jest grupa operacyjna utworzona w ramach milicji, chociaż ta intryga w wykonaniu Grzegorza Kalinowskiego jest podwójna, ponieważ trzonem tej grupy tak naprawdę są oficerowie wywiadu Armii Krajowej, którzy gdzieś tam się ukrywają i próbują jakoś tam zachowywać przynajmniej resztki aktywów swojej działalności z okresu II wojny światowej. Więc jest tam takich trochę wątków szpiegowskich. Jest wątek mistyczny, który mówi o pewnym mistycyzmie wśród wyższej kadry SS. Trochę na początku się to wydaje wszystko absurdalne, a potem jak zacząć to porównywać z różnymi źródłami historycznymi, to okazuje się, że rzeczywiście pewien mistycyzm wśród tych wyższych oficerów SS rzeczywiście miał miejsce i takie ich przekonanie o tym, że nie tylko kwestie, że tak powiem, antropologiczne czy jakieś genetyczne predestynują ich do tego, żeby się uważali za nadludzi, ale także jakieś tam kwestie magiczne. To wszystko się w tej książce kumuluje pod koniec, no taką kropką nad i w sumie bardzo smutnej książki, bo ta książka pokazuje właściwie całe to okrucieństwo nie tylko samej wojny, ale tego, co się później działo, a to działo się chyba niewiele lepiej, przynajmniej dla ludzi, którzy byli przesiedlani masowo z jednej strony z Kresów Wschodnich na te tak zwane ziemie odzyskane, ale z drugiej strony widać pewne współczucie Grzegorza Kalinowskiego wobec tych Niemców, autochtonów tamtejszych, którzy byli zwykłymi cywilami, były zwykłymi ludźmi, a poddani byli dosyć dotkliwym represjom. No, na początku fali gwałtów, okrucieństw, rabunków ze strony Armii Czerwonej, która nie miała żadnych skrupułów, no a potem też i tej nowo tworzonej polskiej administracji, która w dosyć nieprzyjemnych warunkach ich wysiedlała i nie pozwalając im na zabranie zbyt wielkiego dobytku, wysyłała ich trochę w nieznane pociągami po prostu na terytorium Niemiec. No ale to wszystko się dzieje w tle. No, jak o tym rozmawiamy, no to też trochę nie sposób nie pochylić się nad kwestią reparacji wojennych, bo akurat teraz ten temat bardzo politycznie się stał aktywny. No ale Grzegorz Kalinowski wyjaśnia, że w ogóle nie miał pomysłu takiego, żeby to się w jakiś sposób łączyło z bieżącą polityką, no ale nic samemu wyszło. Zresztą takie zdanie, które daje dużo do zastanowienia, przeczytam po prostu fragment jednego z akapitów o tym, jak wyglądały te ziemie zachodnie, jeżeli chodzi o to, że one były jakąś formą rekompensaty dla Polski za straty wojenne. No, akapit oczywiście się odnosi nie tyle polskiej administracji, co wojsk radzieckich, które na tym terenie się rządziły przez jakiś czas i ten akapit wygląda tak. Sowieci mają takie specjalne jednostki, które demontują całe zakłady pracy, kradną maszyny, surowce, kolejowe szyny i trakcję. Wszystko to wywożą pociągami do ZSRR. Nic się nie ukryje przed Głównym Zarządem Zdobyczy Wojennych przy Sztabie Generalnym Armii Czerwonej. Nie było i nie będzie większej złodziejskiej organizacji. Hitler mógłby brać u Stalina korepetycje. Pociągi, którymi wywożą całe fabryki i fragmenty miast, nie wracają. To też ich łup. Więc to jest taka dygresja do tego właściwie, do kogo powinna Polska zwracać się o rekompensatę strat wojennych, bo można mieć takie poczucie, że to, co miało być rekompensatą dla doświadczonego narodu polskiego, faktycznie zostało rozkradzione przez Rosjan. To może tym bardziej warto się zastanowić nad tym, czy te straty wojenne mają być rekompensowane czy przez Niemców, czy przez Rosjan. No nie bardzo chcę tutaj zabierać głos w dyskusji politycznej, chociaż rzeczywiście mam na ten temat swoje zdanie, ale także z takiego, powiedziałbym, prawniczego myślenia o regresie, tak, że jeżeli ktoś nam uniemożliwił uzyskanie reparacji wojennych, to może ten podmiot powinien wziąć na siebie skutki tego i w takim razie samemu je wypłacić, tym bardziej, że jak widzimy, właściwie wiele razy dał się złapać rękę na zwykłej grabieży majątku, który miał przynależeć do Polski. No nic, generalnie bardzo polecam książkę Grzegorza Kalinowskiego. Ona jest jak na tą serię tam Odzyskany, granatowy, tą całą serię losów byłych policjantów międzywojennych, którzy jakoś tam się muszą odnaleźć w czasie II wojny światowej i zaraz po niej. Ona jest właśnie troszeczkę inna, ta narracja jest trochę inaczej budowana, te losy nie są takie uporządkowane, to jest wszystko dosyć chaotyczne, bo te czasy też były takie chaotyczne. No w każdym razie ciekawe, strasznie ponura. Ona jest chyba najbardziej ponura ze wszystkich książek Grzegorza Kalinowskiego. Już nie wiem, czy o tym mówiłem, ale niezależnie od tych wszystkich ponurych wersji dotyczących tam losów SS-manów i losów Polaków przed tych SS-manów jakoś tam pozbawionych społeczeństwa, no to ona się kończy takim dosyć tragicznym, antysemickim akcentem, który też nam przypomina, że być może te polskie społeczeństwo wcale nie było takie bardzo w porządku w czasie tej II wojny światowej, jak nam się coraz bardziej powszechnie chyba dzięki polityce historycznej uprawianej przez polską szkołę chyba po prostu już teraz, jak się wydaje. No nic, jeszcze raz polecam, dziękuję Grzegorzowi Kalinowskiemu za fajną dedykację, którą dostaliśmy jako krótki kurs szpiegowania. Znaczy, prawdę mówiąc, głównie ja dostałem, ale dzięki temu mogę Państwu o tym opowiedzieć i zapraszam do lektury, ale także zapraszam do oglądania następnych odcinków krótkiego kursu szpiegowania o książkach. Dziękuję, do zobaczenia, do widzenia.